Siemanko, z tej strony Karol z kanału K K M M Football. Dzisiaj sobie zrobimy trochę różniejszy odcinek, ponieważ najpierw zrobimy sobie rozgrzewkę, potem dopiero zaczniemy na dzisiejszych zadaniach. Subskrybujcie kanał, dawajcie łapkę w górę, wbijajcie na naszą grupę K K M M Football, myślnik fan club, czy tam bez myślnika i yy, yy, odpowiadajcie na ankietę, czyli czy subskrybujecie kanał, czy nie. Najpierw zrobimy sobie żonglerkę parę chwil, tak dosłownie pięćdziesiąt odbić i przejdziemy do drugiej fazy rozgrzewki. Jeszcze, jeszcze niecałe dziesięć i zacz-, zaczniemy drugą fazę. Dobrze. Druga faza rozgrzewkowa to będą zwody, czyli będziemy robić jakieś tam zwody. Zaczniemy może sobie od, zaczniemy może od pałki, czyli najpierw pałeczka parę razy, druga noga. Dobrze, teraz zrobimy sobie zwodka. Tak jakby jedna, druga strona. Pojedynczy, druga strona pojedynczy. No. Teraz zrobimy sobie stepovera, jak ktoś nie zna, czyli wewnątrz, wewnętrzny scissors. Dobrze. No i ostatnia faza rozgrzewkowa, czyli podskoki jak skip A. Zrobię sobie do końca i z powrotem i zaczniemy pierwszą konkurencję.
Dobra. Mamy, czyli zaczynamy pierwszą konkurencję, czyli poprzeczki. Jedna poprzeczka, jeden punkt, słupek. Pół punkta, spojenie dwa punkty. Teraz przerywanej linii nie zwiększa mi się odległość. Dobrze, to zaczniemy. Mamy pięć strzałów. Pierwszy strzał próbuję w poprzeczkę. Prawie, ale nie było. Drugi strzał po, po, postaram się w słupek. To będzie za pół punkta. Mamy drugi strzał. Niestety też się nie udało. Trzeci strzał. Spojenie. Też niestety mi się nie udało. No i teraz obojętnie jak będę coś strzelał. Już bo wszystkie trzy strzały mi się nie udały, więc spróbujemy. I przechodzimy do drugiej konkurencji, czyli wkrętki. I za chwilę do Was wracam. Dobrze, dobrze, mamy bramkę pustą. Piłka jest ustawiona, będzie idealnie na rogu. I zobaczymy, co się stanie. Jeśli czy wkręcę, czy nie. Ja kamerę ustawię tak, żeby piłka była widoczna, czy jest w bramce, czy nie. I tutaj pokażę jeszcze raz linię. I ustawimy kamerę tak, żeby było widać, co się dzieje. Dobra. Tak, o, prawie że, żeby nie trafiło mi w kamerę. I zaczynamy. Strzał numer jeden. Widzicie wszystko. I zaczynamy. Niestety pierwszy strzał nieudany. Było widać, że piłka wleciała od zewnętrznej strony do bramki, a nie od wewnętrznej. Więc zaczynamy jeszcze raz.
Druga strona tak samo. Mam pięć strzałów. Dobrze. Spróbujemy jeszcze raz. Widocznie mi w tym nie idzie. Tylko dwa punkty mam niestety, ale że jestem przyzwyczajony na większe boisko, to zwiększę sobie o pół metra dystans, żebym miał większe szanse. Nie było bramki, było widać na nagraniu. I ostatni strzał półmetrowej odległości nie ma. Więc za chwilę wrócę na, ostatni, na trzecią konkurencję. Trze- okej, trzecią konkurencją będzie strzał z połowy boiska. Okienko to będzie oczywiście trzy punkty, od słupka dwa punkty i zwykły strzał jeden punkt. Mamy trzy strzały, więc biorę kamerę do siebie i zaczynamy. Dobrze, macie bramkę i będziecie za chwilę, o, będziecie widzieć strzał, który mam z tej perspektywy, czyli z linii tutaj, a stamtąd. I za chwilę do Was wracam. Dobrze, więc macie perspektywę bramki. Ja za chwilę oddam strzał z połowy boiska trzy razy i pokażę i zobaczycie, będziecie wiedzieć, jak wyszedł strzał. Więc zaczynamy. Nie widać mnie na kamerze, ale będziecie widzieć strzał. Więc zobaczymy. Jeden punkt stanowczo. Jeden punkt. Było widać, że nie wpadło czysto w okienko albo w słupka. Więc mam w sumie trzy punkty. Drugi strzał. Zobaczymy, jak mi wyjdzie. Zero punktów. Nie trafiona bramka. Więc jeden punkt tej konkurencji. Znaczy ogólnie. Ostatni strzał został. I ostatnia konkurencja numer cztery. Będzie za chwilę ostatni strzał.
Niestety tylko jeden punkt zdobyty z połowy boiska. Nie jestem za dobry w tym polu, ale za chwilę zaczniemy ostatnią konkurencję na bramce. Dobrze, więc widzicie mi teraz. Za chwilę będę strzelał ostatnią konkurencję dzisiaj, czyli będę zbiegał wokół bramki. Pokażę to wam jeszcze z wyglądu od piłki i za chwilę zaczniemy. Dobrze, więc stoimy od tej linii, obiegamy ob- wokół bramki, biegnę za kamerę i uderzam na bramkę i zaczniemy za chwilę pierwszą konkurencję, będziecie to widzieć z mojej perspektywy, więc biorę kamerę, ustawiam piłkę i zaczynamy. Obiegam wokół bramki, mam piłkę już i strzelam. I było widać ładną bramkę, więc jeden punkt. Za chwilę to będzie widać z wersji z poprzeczki. Dobrze, ustawiłem kamerę na poprzeczce i za chwilę zaczniemy. Ustawiam piłkę na przerywanej linii. Kamera spadnie, to znaczy, że trafiłem w poprzeczkę. I uwaga, start. Biegnę za kamerę. W tym momencie widzicie wszystko z poprzeczki. Drugi punkt będzie nietrafiona bramka. No niestety konkurencja teraz nie będzie uznana. Teraz ostatni punkt i jedziemy. Czas start. Gol. Więc za chwilę gol. Więc to by było na tyle dzisiejszego odcinka. Subskrybujcie kanał, lajkujcie, wchodźcie na grupę K K M M Football myślnik Fan Club, bądź bez myślnika i fan club, nie wiem, nie, jeszcze sprawdzę i dam w opisie. I widzimy się w kolejnym odcinku z piłki nożnej. Typowo będziemy robić na następnym odcinku test bramkarski. Może będziemy z moim bratem, jak będzie chciał. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jeszcze strzał na koniec. Nietrafiony. I do zobaczenia.